Mówię, no kurde, Mateusz, no chciałam dobrze, zmniejszyłam porcję, no nie wiesz,
Kiedy rano budzik dzwoni, czasu strażak Sam nie trwoni.
jak szkodziło,
Mundur szybko swój ubiera, wkłada płaszcz, kask też zabiera.
się tego.
Strażak Sam służy nam, chętnie pomóc może wam. Nie ma trudnych sytuacji, kiedy strażak Sam jest w akcji. Gdy tak śpieszy nam z pomocą, robi to w dzień, lecz też nocą. Gasi pożar, leczy rany, z tego strażak Sam jest znany.
Ale potem szukamy jak
Strażak Sam służy nam, chętnie pomóc może wam. Nie ma trudnych sytuacji, kiedy strażak Sam jest w akcji. Strażak Sam.
Poszliśmy ją, to jedna nam się tak, no trochę
Pani Davis zrobiła dzisiaj wielkie zakupy w Nowym Mieście. Pani Davis prowadzi Sarah i James oraz swoje słoneczko Normana do Pontypandy. Dlaczego nie mogliśmy dojechać tutaj autobusem, mamo? Tak jest dużo taniej, pomyśl, synu. To, co zaoszczędzisz dzisiaj, jutro będziesz mógł wydać na przykład na zabawkę. Jasne, teraz rozumiem.
Tylko kurczaka albo jajka je.
Nie przesadzajcie, zresztą jesteśmy już na miejscu. Całe szczęście, że kupiłam ten leżak na wyprzedaży. Wiedziałam, że się przyda. Przyda się, ale komu?
Raz przypalę, więc trochę węgla, najwyżej mnie ten oczyści.
Patrzcie. O co chodzi?
Drugi raz już wiedziałam.
Nic takiego, mamo. Jestem pewna, że autobus zaraz tutaj będzie.
Tylko klikam, ustawiam niebieskim.
O, to nie Trevor, to Sam. Trevorze, gdzie jesteś? O! Czy nic ci się nie stało, mamo? Witam. Zdaje mi się, że to ty, Davis, czyż nie? Jasne, że to ja. Rozpoznałem cię po twoich nogach. Pozwól, że ci pomogę.
Ale ja wiem, a dzień wcześniej w ogóle
Czekamy na Trevora i jego autobus.
tak duszno, że się
Jeżeli go zobaczę, to mu o tym powiem. Muszę już jechać. Mam przywieźć nowe krzesło dla komendanta.
się nie boję.
Powiedz Trevorowi, że my tu na niego czekamy. Powiem mu. To na razie.
Żeby babcia mieszkała w domu z drewna bez jak się nazywa to, co chroni od pożaru. Pioruna. No można by się bała, tak się nie boję. A widziałeś jakie tornado gdzieś tam na Małopolsce?
O, co się dzieje? Czy ta droga jest tak wyboista?
A u nas nie wiem ile.
Porwało nawet mury swojego
No ładnie. Co za pech. Oto i nasz zaginiony. Cześć, Trevor. Cześć, Sam. Właśnie minąłem twoich pasażerów. Czeka na ciebie Davis oraz dzieciaki. Czy coś się stało? Złapałem gumę, ale nie mam niestety lewarka. To żaden problem. Zostaw to mnie. Lewarek, narzędzia. Wystarczy. Proszę, Trevorze. Podniesiesz wóz, a ja w tym czasie przyniosę koło zapasowe. Dzięki, Sam. Jak to mówią, jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Ot co. To prawda. Zaraz to naprawimy. Teraz łap koło. Łapać, ale gdzie? A niech to.
Byliśmy na dworze, siedzieliśmy tu na tej ławce, tam gdzie teraz jest ten daszek.
Jestem już głodny. Mój syneczek jest głodny? No tak, nie dziwię się. To przecież pora kolacji.
I momentalnie jak zaczęło
To prawie pora, żeby położyć się spać. Pan Evans nigdy się nie spóźniał. Jego autobus też nie.
Drzewa. Tutaj koło tego domu też.
Spójrzcie, proszę. Koło!
Wiesz co, i tam
To niedobrze. A gdzie jest reszta autobusu?
Drzew poszło. W każdym razie
Przepraszam, Sam. Nie martw się, zastąpię cię. Przywiozę koło z Pontypandy i do ciebie wrócę.
Wiesz co, tak było, że nie wiem, to moment był.
Dziękuję, Sam. Do zobaczenia.
Od ojca samochodu, tego dużego, to jak wyszłam, to jak dostałam drzwiami
Tym razem to już na pewno jedzie pan Evans. To nie on, to znowu wujek Sam.
Że aż tak jak jechałam, to nie aż tak. No.
Sam?
Jakbym jechała
Czy widziałeś gdzieś Trevora? Gdzie on się podział? No cóż, on właśnie został niespodziewanie zatrzymany.
No ze mną ważył.
Mam tylko nadzieję, że nie miał wypadku. Biedny Trevor. Może zjadł zatrute jedzenie. Tyle razy mówiłam mu, żeby nie jadł tyle u Belli. Nie denerwuj się, Dalis, nic z tych rzeczy. Teraz podwiozę was do Pontypandy. Jedziemy wozem strażackim. Fantastycznie! Jak fajnie, wujku Samie.
Ciężki. Będzie miał ponad tonę. Żeby był szeroki.
Uspokójcie się natychmiast. Oddaj mi szybko tę nieszczęsną rakietę. Jesteśmy gotowi, Sam.
Taki samochód.
A gdzie ja mam usiąść? Posuńcie się, dzieciaki. Proszę, Sam, jest dużo miejsca.
Że nie siedzę na górze. Dziwnie się czuję, nie wiem,
Nie dotykaj tego, Normanie.
Ja wolę samochody niskopodłogowe, tylko chcę szeroki, długi Tak, żeby miał maskę długą i długi tył. Był bezpieczniejszy.
Jak sądzicie, strażaku Criglington, dlaczego nie ma jeszcze mojego krzesła?
Wiesz, po pierwsze, nie wpadniesz na wszystkim, ale części samochód łatwiej wyjdzie, bo lekki lata.
Nie mam pojęcia, panie komendancie. Czy ma pan jakieś sugestie? Mam tego dość.
Cięższy już nawet się nie poleci. Po drugie, jak masz długi przód, nawet jakbym komuś wjechała w tył, to złoży się przód, a do mnie nie dosięgnie.
Idę na lunch do Welli. W kawiarni Welli trwa sprzątanie.
Tak samo tył. No, bo tam kilka Załaś mu tam.
O miły parkiecie, myję właśnie cię, abyś lśnił nam cudnie, nocą i we dnie.
Teraz była sytuacja, przychodzi Maciej i mówi: Natalia, jak to się dzieje? Wracasz. Że wszyscy barmani macie jakiś problem z prawem jazdy.
Mamma mia, jaka lśniąca podłoga.
Ja mówię, jak to? Że miałaś wypadek samochodowy, miała prawa jazdy, ale próbowaliśmy hulajnogą. Chłopa stracił hulajnogę i Patrycja dzwoni po wypadek samochodowy.
Nie wiem, o co chodzi.
To jest już wypadek. Strach. Jutro z tą dziewczyną jesteś w wypadku, jesteś w twoim miejscu, tam się
Dziękuję bardzo. Dzięki za podwiezienie, wujku.
Że jechała z kolegą i jechała jako pasażer.
To na razie, dzieciaki. To była dość oryginalna podróż.
To już nie pierwsza osoba to, jak bardzo do dupy mamy w
Wielkie dzięki, ale za co, strażaku Sam? No za to, że Trevor miał mały wypadek, złapał gumę.
służbę zdrowia.
Mniejsza o to.
Koleżanka do mnie mówi, że szła w Kowarach i została potrącona przez samochód, ale to parę lat temu.
A gdzie jest moje krzesło? Krzesło? Czy składane krzesło nie byłoby wspaniałe?
Mówi tak, jeszcze nigdy nie spotkałam się z taką sytuacją.
Sprzedam je panu naprawdę tanio.
Ją samochód jeszcze przewiózł troszeczkę została
Nie będę kupował żadnego składanego krzesła. Jeżeli zamawiam krzesło, to oczekuję, że dostanę właśnie takie, jakie chcę. Bardzo przepraszam, ale...
karetka jej
Przecież Sam chciał nam tylko pomóc.
bo gościu miał
Proszę uważać, komendancie.
i nawet jak dojechał do szpitala, to
O, mamusiu!
Ten, który jej spowodował. Tak.
A niech to. Przecież to koło Trevora.
Jej nic nie jest, ona wróciła do mieszkania, chodziła tak, zemdlała 15 razy w mieszkaniu. Tak, 15 razy ten mówi i dopiero jej pomogli, w Wałbrzychu jej pomogli w szpitalu. Nie, w Kowarach jej pomogli. Bo Jelenia Góra sądziła, że kłamie, że oszukuje, że nic nie jest. Ona miała jeszcze, mówi nie, Natalia, oni mi powiedzieli, że ja nie mam nic z nogą. Ona ma nogę. A on do mnie, Natalia, tak długo, miałam tak zjechane od samochodu, że mojej nogi nic nie jest.
Cześć, Sam. Masz koło? Mam. Wyobraź sobie, że to jest to samo koło, które nam uciekło. Myślę, że teraz to się już nie zdarzy.
Ja powiedziała, że nigdy w Kowarach jej pomogli, a ta dziewczyna z wypadku
Jasne, że nie. Jak to mówią, piorun nigdy nie trafia dwa razy w to samo miejsce, prawda?
ona siedziała jako pasażer z przodu, a ten kolega jej jechał i coś zahamował tak gwałtownie, oni nie zdążyli i mu się wbili.
No, dawaj, Sam. Złapię je. Dobra, uważaj, łap. O nie, moja marynarka.
I ona mówi do mnie co? Oni mówi do mnie tak, stała tak.
Przykro mi, Sam, marynarka utknęła mi w drzwiach.
Tak, stała. Mówi do mnie, Natalia, jestem cała pocięta, nie mogę chodzić, uderzyłam głową o deskę rozdzielczą.
No nie, tylko nie to.
Mówi, że nie może w ogóle oddychać. Potem przyjechały dwie karetki i zabrały tego gościa do szpitala. A jej na lekarza Do czego mam służbę zdrowia?
Kolejna sytuacja, że jak
Fireman Sam and his name is Quite Fireman Sam, you cannot ignore. Sam is the people next door.
No chociaż ma kość. A według mnie mówi, że na kość. I co chwila ma pobierane.